Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo pysznie, bo dzisiaj mam kotlety złotnickie. Znaczy to jest schab złotnicki tak zwany. Ja tutaj się trochę będę posiłkował. Nie chcę mi się tu uczyć tego, co to jest i, i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie jest to mięso ze świń rasy złotnickiej, hodowane w małych przyzagrodowych gospodarstwach. Rosną w naturalnym i wolnym tempie, dzięki czemu mięso ma odpowiednią dojrzałość oraz lepszą jakość i smak. Zresztą to widać po tym, jak jest ładnie poprzerastane, ładna marmurkowość jest, to po prostu jest najwyższa jakość. No i spora zawartość tłuszczu. Co z tym tłuszczem zrobimy, pokażę później. No, można go podawać tradycyjnie, po prostu usmażyć i zjeść, a ja zrobię troszeczkę inaczej, no bo nie byłbym sobą, jakbym nie zrobił inaczej. dwadzieścia jeden dni mięso dojrzewało przy kości, także jest jeszcze smaczniejsze, będzie jeszcze bardziej kruche, będzie po prostu rewelacja. Co z nim zrobię? Przygotuję sobie fajną marynatę w moździerzu. Co będę do tego potrzebował? Biały pieprz, około łyżeczki białego pieprzu, łyżeczka czerwonego pieprzu. Chcę dawać wszystko w ziarnach z tego względu, że jak to będę tłukł, tak? Mówi się tłukł? Ugniatał w moździerzu, no to uzyskam fenomenalny aromat tego wszystkiego. Wszystkie rodzaje pieprzu daję. Czerwony, zielony, biały, czarny. I dodatkowo dodaję do tego jeszcze ziarna kolendry, bo one dają też fajny posmak. To daję takie pół, pół łyżeczki. Dobra, to wszystko teraz ugniatam. Nie ugniatam to na jakiś tam proszek, chcę po prostu wydobać ten, ten wy, wydobać, <laughs> wydobać, wydobyć ten aromat z tego. O, no właśnie to, co tak ładnie pachnie, chcę z tego wydobyć. Po prostu to będzie bardzo grube, tylko lekko potłuczone, lekko pogniecione. Dobra, to starczy. Widzicie, jak to ładnie wygląda. Jejku. Dobra, teraz daję do tego rozmaryn. Ja bardzo lubię rozmaryn. Także idzie do tego rozmaryn. Też go potłukę. No będą się z niego olejki eteryczne i też już da też swój ładny posmak.
Pięknie. Dobra. I do tego daję czosnek. Ja tutaj mam dwa, cztery, sześć takich małych ząbków. Ja je po prostu tylko lekko ugniatam. Mieszam to wszystko razem. Już się lekko takie wodniste zrobiło. To jest fajnie. O, już to ładnie wygląda. Teraz do tego dam po prostu zwykłego oleju roślinnego. Zrobię taką z tego masę. A, no i oczywiście sól, panie. Zawsze zapominam. I taka szczypta soli. Nieduża, to jest takie naprawdę płaska łyżeczka soli. To wszystko mieszamy. Chodź bliżej, zobacz. O.
Ale pachnie Same zioła, no.
No właśnie, o to w tym, o to w tym chodzi. Jak jest, jeszcze macie tymianek, można dodać tymianku. Ja nie mam tymianku akurat.
Mm.
A suszonego nie chcę dawać, bo po prostu świeże zioła. Można dać tam jeszcze, nie wiem, pietruszkę czy coś. Co kto tam lubi, nie? Ja cię nie wytrzymam, jakie to jest mega. Teraz tak. Te kotlety daję do worka, bo będę je zamykał próżniowo. Muszę je tak ułożyć jakoś, żeby one mi tutaj dwa weszły, ale wejdą. Bezproblemowo. O. Dobra. Zawsze pamiętajcie zawinąć końcówkę worka, żeby nie upaćkać, bo później wam to się nie zamknie próżniowo i będzie się dostawać powietrze. Chodzi o to, żeby właśnie ten cały aromat został przez zamknięcie próżniowe wtłoczony w mięso. Jeżeli nie macie próżni, zostawić we worku nawet na dobę w lodówce i zrobić na drugi dzień. Ja to daję do próżniowego, myślę, że tak cztery godziny to mi wystarczy. I teraz smaruję tym kotlety w środku, tą całą masą, co żeśmy przygotowali z jednej strony. O, widzicie? Teraz obracam na drugą stronę i drugą stronę też tym wszystkim aromatyzujemy. Dobra, bardzo mi się to podoba. Tak to zostawiam.
Potęga, normalnie potęga. Czekaj, bo tutaj trochę mi się ulało. Ja nie lubię, jak jest brudno. I dajemy w próżnię. Widzicie teraz, jak to otworzę. Ta strona jest czysta. I się to wszystko elegancko zamknie. Zamykamy i ciągniemy.
Jak pachnie.
Pachnie, a jak to później będzie smakować, to już w ogóle będzie obłęd. Zobacz. Już, zobacz, jak soki idą fajnie. Widzisz? O, słyszysz, jak syczy? O, i to wszystko jeszcze troszeczkę mu pomożemy. O, te wszystkie przyprawy wchłonie mięsiwo, wiąże i będzie. No, i nasze kotlety mamy zamknięte próżniowo. Daję do lodówki cztery godziny i widzimy się przy patelaszce. Bo to będziemy robić na patelni, to nie będzie grillowane, jednak będzie smażone. Tylko mówię, w tych przyprawach wszystkich będziemy smażyć. Będzie smacznie. Także po intro jedziemy dalej. Także to zaraz.
Zaraz, cztery godziny.
Dobra, mięso mamy wyciągnięte. Jednak było dobę w lodówce, bo po prostu coś nam wypadło i zostawiliśmy na, na całą noc. Także nie było parę godzin, tylko była doba. Ale to nie przeszkadza, bo jeszcze będzie bardziej aromatyczne. Będzie na pewno aromatyczne. Ja cię wsunę. Zobaczcie, jak to cudownie wygląda.
Ale właśnie. Mm.
No. Ja to tak na razie zostawiam, bo ja to będę też w tych przyprawach smażył później. I teraz co chcę zrobić, to będzie taki myk, że ja ten tłuszcz odetnę.
Z tego i z tego i z tego tłuszczu zrobię sobie chipsy do tego mięsa. A na tym wytopionym tłuszczu, a chyba nie ten nóż, a na tym wytopionym tłuszczu będę smażył kotlety. Także cały smak zostawiamy w mięsie i na mięsie. O, to odcinam. Jak ktoś chce, może sobie to usmażyć z tym tłuszczem. Można go ponacinać i ten, i, i zostawić przy kotlecie. Ja po prostu chcę go odciąć, chcę go sobie zesmażyć. Z tego będą później fajne takie yy, dodatkowe chrupki. Będzie sobie można chrupać do mięska. I taki kurde myk będzie. Dobra, kroję na takie nieduże paseczki. Jakieś centymetrowe to są. To idzie na patelnię. Tak samo tutaj. Z drugiego. Kurde, ależ to pachnie. Matko boska.
No, masło. Jednak.
Rewelacja. Dobra. To wrzucę sobie do, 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 do piecyka do pizzy. Bo chcę, żeby to po prostu szybko się zrobiło. Jak nie macie pieca do pizzy, to oczywiście na grillu albo na palniku, na patelni można zrobić, to też nie jest problem. Także wrzucamy to teraz do pieca. Ja to chcę zrumienić, wytopić i ten tłuszczyk wziąć do smażenia. O, i zobaczcie. To już mamy gotowe. Zobaczcie, ile tego zostało. Troszeczkę, ale to nie jest problem. To biorę sobie tutaj do pojemniczka. To trochę ostygnie. Będziemy mieli do chrupania. A ten tłuszcz będę używał do smażenia naszych kotletów. O.
O, wyszło nawet.
No od cholery. Dlatego widzisz, jak to się skurczyło. Dobra, tą patelnię dajemy na bok. Chipsy już mamy. Chociaż jednego spróbuję. No pierdziele, jakie dobre. No to musi troszeczkę ostygnąć. Ale dobre. Wow. Dobra. Bierzemy kotlety i one wchodzą na ten tłuszczyk. O. No jeszcze nie ma takiej super temperatury, wszystko powłączane. Także czekamy chwilę i widzimy się przy obracaniu. Także do zaraz. A ja tu ogarniam wszystko i czekamy na pierwszy obrót. Zobaczymy, jak to wygląda. Także widzimy się za moment. Dobra, mięsko ładnie skwierczy. Zobaczmy, jak to wygląda.
O, ślicznie. No, widzicie, ja zostawiłem to w tych przyprawach. Później może to zdrapię. Niech to jeszcze się troszeczkę wszystko za... Chociaż można zdrapać. O, niech ten tłuszcz się teraz aromatyzuje tym wszystkim. Co było? Zdrapiemy. To się spali. O, widzicie, to się teraz ładnie wszystko aromatyzuje. Zamiast trochę zostanie, to nie jest problem. Zaraz będziemy obracać na drugą stronę. Aż złapie kolorek. Później jeszcze raz obrócimy i będziemy próbować. <laughs> To jest najlepsze w tym wszystkim, także do zaraz! Włączaj. Dobra, wyglądają już pięknie, także wyciągamy. Zobaczcie. Patrzcie. O. No istne dzieło sztuki. Także bierzemy się za degustację. Czas spróbować. O, piękne, jeszcze różowiutkie w środku. Ten tłuszczyk zbieram. Ja pierdzielę. Panie, co to jest? To jest jakaś normalnie.
Tutaj nawet dobrze trzymać troszeczkę dłużej w przyprawach.
Mm. Ja. Dzięki ci za takie mięso. Ja ci sunę. Mam tego jeszcze chipsa. Mm. Mm. Odjęło mi mowę normalnie. Takie dobre. Słuchajcie, zróbcie sobie. Zamówcie, bo jest strona, gdzie można kupić takie kotlety. Ja wam podepnę pod filmem link, gdzie, gdzie, gdzie są takie właśnie kotleciki do kupienia. Zróbcie sobie w taki czy w inny sposób. Ten polecam, bo naprawdę no wymiód. No i smacznego. To wszystko na dzisiaj. Także żegnamy się, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Ciao!